Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Snowy Fox. Dzisiaj gramy sobie takie let's playe z głosem. No i dodajemy oczywiście mojego przyjaciela, Tosta.
Witam.
No, jest tutaj z nami, trochę cicho może gadać, także możecie go nie słyszeć. E, Wchodzimy na duo, weźmy może... Spróbujmy Penny.
A ja zostawię Bibi w sumie.
Może trochę za głośno mogła być muzyka z B S A. Jak tak, to przepraszam bardzo. Długo nie nagrywałem z, głos- z głosem, także mogą być moje pomyłki. E, Ka e, kanał e, Tosta macie w opisie. Także zapraszam serdecznie, oni już kłopoty z Wi-Fi. Dobra, uspokoiło się. Okej. Ja, ja idę już na następną skrzynkę.
Okej.
Jeśli chcecie więcej takich e, typu materiałów, to po prostu napiszcie, to będą. Co nie?
To ja spadam stamtąd.
E, uciekaj do góry, do góry, do góry. Albo dobra, dołem.
Nie, nie, tędy, tędy.
Uwaga, będzie ultował. Zostaw to, zostaw to. Niech się tym, niech się tym zajmę. Dobra, wszędzie zostawili. Widzisz, o co chodziło? Ej, ty może uciekniesz, ja się nimi trochę zajmę, bo są w rządku, będzie, będzie fajnie ich zbić.
Nie, nie, nie.
Uciekaj. Dobra, teraz do góry.
Nie ma innej opcji niż do góry. <laughs>
Patrz, on cię nie chce zostawić, nie? Dobra, jeden, dwa. Weź może gdzieś uciekaj, co? Nie.
To było słabe.
Tak, to było słabe.
Może wezmę kogoś innego niż Bibi.
No. No, kim ci dzisiaj dobrze szło?
Mm.
Ja wezmę może...
Sam nie wiem, może...
Go. O nie. Można spróbować.
O tak.
A tak w ogóle zapraszam was wszystkich do, e, serdecznie do klanu. Tak, takie promo.
Dokładnie, autopromocja.
Tak. Jeśli wbijecie już za chwilę, jeszcze dziś, dostaniecie rangę starszy członek. Cicho. Nikt nie dostaje starszego członka, tylko wyjątkowi ludzie. Ty na pewno nie masz starszego członka.
No nie, nie dał mi.
Bo to będę właściciela.
Niespodziankę im psujesz.
<laughs> I ten karzeł awczy.
Na pewno awczy?
Przestał awczyć, bo teraz uciekł właśnie.
Czy nie awczy?
No, mi się to spodobało.
Mi też się to spodobało. Hmm.
Mamy siedem power cube'ów. Okej, tu jest karzeł.
Dobra. Uważaj. Pa, jak uciekają.
dziewięć power cube, fajnie.
Ej, masz powyżej siedmiu. Wiesz, co to znaczy?
Co?
Jesteś e, bronią do zabijania w tym momencie. O, zabiłem go. Giniesz. <laughs> Hehehe, boy. Bierzemy go.
No, wiem go.
Tato, możemy go zadoptować?
Nie, synku, nie.
No i powiadomienie.
Nie jesteś jeszcze wystarczająco odpowiedzialny.
Hmm. Okej, zabij go. Okej. Okay. Jak fajnie, mamy winka na odcinku.
Przynajmniej tak się zapowiada.
Jesteśmy bossami aktualnie. To jakby.
Nie musiałem nawet jeszcze używać swojego heala.
Zostaw go może na odpowiednią... O, ten, no wiesz, o co chodzi. Ale go załatwiłem. Ty też.
Po dwadzieścia power cube'ów mamy.
Dobra, we, weźmy się może z panem, idę z drugiej strony.
Dobra, to ja idę z tej.
Okej, to teraz idziemy na El Primo. Boże, ile tu masz H P? Jaki mój damage?
I wygrana.
cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa z tego, co zdążyłem zobaczyć.
Dawaj, żółwik.
I żółwio. A, zawolało cię?
No.
Nie, wcale. Okej.
Ale nie umiałem tym razem wymierzyć tak prosto ci między kostki.
Okay. <laughs> Mi się udało. Okej. Mamy już cztery minuty pięćdziesiąt dwa. No to jeszcze jeden meczyk.
To była dobra drużyna.
No, mi też się spodobało. Mimo, że to masz na Poku, mimo, że to masz na Poco trzeci level.
Polecam Poco.
Ja polecam bardziej... No nie wiem co. Legendę jakąś. Bo tak.
No poleciłbym Leona, ale nie mam.
A ja mam tylko Spikersona. Też jest to nawet spoko legenda.
No.
Chociaż to nie jest to samo co, oczywiście co Leon, ale... No jest. O.
Coś jest.
Wojna bruków. Wojna bruczków. Oh shit.
Nie.
To nam się nie udało.
No.
Czyli to byłoby na tyle z let's playów. Jeśli chcecie więcej, zostawcie lajki i będzie następny let's play. Kiedy może być? W piątek?
No, może być piątek.
Okej, w piątek będzie następny le, le, kurde, nie wiem się wysłowić. Let's play, tak.
I możecie także zostawić komentarz.
Tak, zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, wbijajcie do, kan-, do, na kanał Tosta, na klan, także na razie.